Yown to pierwsza marka w Polsce, która za pomocą internetowego kreatora umożliwia samodzielne zaprojektowanie kompletu bielizny. Staramy się zmieniać dotychczasowy proces zakupu tej części garderoby. U nas klient nie kupuje gotowego produktu, a może go samemu skonfigurować. Kiedy wchodzimy na naszą stronę internetową i rozpoczynamy projektowanie, do wyboru mamy bralet, bądź też figi pełne, bądź figi wycięte. Kiedy wybieramy przykładowo bralet, czekają nas trzy takie kroki do podjęcia decyzji o materiale. Pierwszy to wybór koloru miseczki i materiału. Następnie dobieramy boki miseczki i na końcu do wyboru mamy kolor gumy i ramionczek. Na chwilę obecną może to być czy kolor czarny bądź kolor biały. Staraliśmy się zamknąć proces projektowania w 5 prostych krokach, tak aby on był przejrzysty i przyjemny dla klienta. Pomysł powstania marki, która odda proces projektowania bielizny dziewczynom, jest tak naprawdę sumą zebranego przeze mnie dotychczas doświadczenia, wiedzy, pasji oraz spostrzeżeń. Nie będę tutaj oryginalna, jeśli powiem, że modą interesowałam się od najmłodszych lat. Takie zainteresowanie do mody zaszczepiła we mnie mama, która sama projektuje bieliznę. Także też rynek bielizny nigdy nie był mi zupełnie obcy. Ukończyłam studia dziennikarskie i pracowałam jako asystentka stylistki oraz dziennikarka modowa. Później te zainteresowania bardziej ewoluowały w kierunku PR-u oraz marketingu. Jednak zawsze starałam się, aby moda była w tle. Dwa ostatnie elementy tej układanki pojawiły się na ostatnim roku studiów magisterskich, kiedy podczas pracy magisterskiej badałam preferencje komunikacyjne milenialsów oraz personalizację. I właśnie milenialsi jest to grupa nasza docelowa. Te wszystkie elementy, czyli moda, bielizna, PR oraz marketing i personalizacja oraz właśnie to wcześniej wspomniane pokolenie, ułożyły się w jedną spójną całość, z której w naturalny tak naprawdę sposób powstał pomysł powstania marki. Naszym takim docelowym klientem są właśnie milenialsi, czyli osoby urodzone od 1980 do 2000 roku. Bardziej się kierujemy w tą stronę tak zwanych młodych milenialsów, czyli od 1990. Jak już tak naprawdę pomysł na dobre zadomowił się w mojej głowie, to zapisałam się na kurs szycia i przelałam wszystko na papier. Od takich najważniejszych kwestii, poprzez mniej ważne, aż po tak naprawdę szczegóły. Skupiłam się na projektowaniu strony internetowej, właśnie na konfiguratorze. Jeśli chodzi o nakłady czasowe, to takim najbardziej wymagającym aspektem było właśnie stworzenie konfiguratora. Wymagało on dużo czasu, aby tak go przemyśleć, zarówno od tej strony technicznej, zarówno od strony graficznej, ponieważ tworzyliśmy go jako pierwsi, jak i również od strony zaplecza, ponieważ chcieliśmy, aby dać takie materiały klientowi, aby jak największa liczba połączeń tworzyła produkt satysfakcjonujący. Na pewno będziemy udoskonalać konfigurator, to wymaga też ciągłej naszej pracy. Będziemy zmieniać materiały, które są w nim dostępne. Będziemy również poszukiwać nowych materiałów oraz nowych kolorów. Będziemy pracować nad zwiększeniem gamy fasonów dostępnych z możliwością do konfigurowania. I tak jak staramy się zmieniać ten proces zakupowy produktu jakim jest bielizna, tak również chcielibyśmy zmienić proces zakupu w tej części garderoby drogą tradycyjną i na to również mamy pewien pomysł. Także mam nadzieję, że już niedługo będę o tym <laughs> opowiadać jako o teraźniejszości, jako zrealizowanym marzeniu.